Hej, hej, witajcie kochani. Wczoraj puściłem taką zapowiedź minifigurek serii 12. Kupiłem kilka saszetek, no więc przyszła kolej, żeby zaprezentować Wam je bliżej. Może na początek porównamy sobie saszetkę serii 12 z saszetką serii 10, która wydawała mi się, że jest bardzo graficznie podobna. Jednak jak widzimy, nie da rady pomylić saszetki serii 10 z serią 12. Opakowanie jest, widzimy, złote. Tutaj dominuje kolor złoty, zaś tutaj to jest żółty. Czyli tak, te znaki zapytania są złote. Tutaj były srebrne, a tło jest żółte. Złoty mamy tylko ten róg. Na opakowaniu widzimy też, że w środku znajduje się kod do gry minifigurki online, co też chciałbym sprawdzić. Dobra, więc może przejdziemy do otwarcia, do otworzenia jednej z saszetek. Powiem Wam, że bez różnicy, którą bym otworzył, w każdej jest to coś, więc możecie się teraz zabawić w grę, czyli zgadywankę, czego się spodziewacie w tych saszetkach tutaj. Dodam od siebie tak, dzisiaj zaprezentuję jedną saszetkę, jedną figurkę, zawartość jednej figurki, ale Wy w swoich komentarzach możecie dać swoje propozycje, co byście chcieli, żebym zrecenzował. To znaczy, nie chcę otwierać wszystkich, nie chcę pokazywać wszystkich 16 figurek, więc chciałbym tutaj zobaczyć w komentarzach pod tym filmikiem wasze typy. Ja sobie zbiorę do kupy, damy sobie na to te 5 dni roboczych. No i później tak za waszym głosowaniem pójdę za waszymi głosami i będę otwierać te figurki, które byście chcieli zobaczyć. Dobra, więc przejdę do otworzenia jednej z saszetek. Ja wiem, co jest w środku. No nie ukrywam, że ja sobie wszystkie musiałem wczoraj, no, poświęciłem trochę czasu na to, żeby zdobyć co najmniej jedną serię. No ale jak widzicie tutaj, jak już mówiłem, to jest ta sama figurka razy 3.
Odkładam, żeby się nie pomyliły i otwieram nowe nożyczki. Ok, delikatnie. I zanim przejdę do figurki, to jeszcze się nad wami tutaj trochę poznęcam i przyjrzymy się tej karteczce, która tutaj pokazuje nam, co tutaj mamy na pierwszym miejscu. Na pierwszej stronie mamy reklamę gry minifigurki online. Tutaj nawoływanie do grania. No i jest kod. Teraz zobaczymy, czy nam to tam odblokuje tą figurkę, która znajduje się w środku, czy będzie to całkowicie randomowe, całkowity przypadek. Ok, tak wygląda spis figurek. Jak widzimy, jest ich 16. Ok. Werble. I no myślę, że większość się spodziewało. Większość z Was się spodziewało, że trafi na świnkę. O, głowa nawet już była w środku. Dobra, składam figurkę i zaraz ją omówię. Figurki są z Chin. Tak, to nie ulega wątpliwości. Na opakowaniu, jak widzimy, China. Nie ma złudzeń. To wszystko powstało w Chinach. Ok. Tak wygląda nasz prosiaczek. Prawda, że sympatyczna figurka? No ja musiałem mieć. Ja kolekcjonuję wszystkie te figurki w tych takich, te takie przebierane figurki, to znaczy w tych strojach swoich zwierzęcych, tak to nazwę. Więc nie mogło się obyć bez świni. Świnia wygląda tak, ma tutaj akcesorium jabłko, zielone jabłuszko. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że to nakrycie głowy, ono jest fajne, fajna jest forma, fajnie to wszystko wygląda, ale jak widzicie, ono się, kurczę, tak rusza. Oj. Ale wiecie co? Skoro tak, skoro tutaj wiemy, że tak się to rusza, to może, ale to za chwilę. To za chwilę.
Nadruk jest naprawdę skromny. Widzimy tutaj na nóżkach zarysowane takie raciczki, ogonek, buźka z bliżej. Twarzyczka, jednostronna twarzyczka, nóżki się... To jest chińskie, to naprawdę widać, że te minifigurki to nie są te z zestawów. Tandetnie, bardzo, bardzo tandetna. Jak widzicie teraz nakrycie głowy sobie samo spadło, samo z siebie. Nie jest dobrze. Tyle wam mogę powiedzieć. Nie jest dobrze. Ja kupiłem te minifigurki za niecałą dychę od saszetki, ale katalogowa cena, z tego co widziałem, ma być ponad 12 zł. A nawet tutaj jeden z użytkowników, pozdrawiam Cię Tadeo, dał mi cynk, że w Carrefourze można nabyć te minifigurki za 12,5. Oj, straszliwa cena, więc jeśli macie tutaj jakieś wątpliwości, czy kupić sobie minifigurki za 12,50, czy dołożyć sobie 2 zł i kupić sobie miksele, myślę, że kurczę, wiadomość, raczej myślę, że odpowiedź jest oczywista. Miksel, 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 a to mamy tylko jedną minifigurkę. Dobra, ale zobaczymy sobie, czy tylko mi się taki pech zdarzył, że ta świnia po prostu ma te nakrycie naprawdę takie tandetne, więc otworzę sobie drugą figurkę. Świnka, pozaznaczałem świnka. Tak, to jest świnka, więc sobie wysypię zawartość kolejnej minifigurki. Głowa, głowa jeszcze jest i składamy. Tyk, tyk i jest różnica. Powiem wam tak, kurczę, dziwne, to jest dziwne, ale ta świnia ma nakrycie głowy, które się trzyma no bardziej pewnie. Haha, bez porównania, tak? Dobra, jeszcze tutaj mam jedną saszetkę ze świniakiem. No ale może zanim otworzymy, to jak znaleźć świnię? Jak znaleźć świnię? Mamy tutaj kropeczki. Dwie i tutaj dwie. W tej saszetce jest identycznie, więc jest powtarzalność i Jak widzimy, jak jeśli będziecie szukać prosiaka, no to kierujcie się tymi oznaczeniami na zgrzewach. Okej, ostatnia świnia. Widzicie, dzisiaj będą otwarte aż 3 saszetki z figurkami. Szaleństwo, nie? Miała być jedna, a tutaj patrzcie. Rozpieszczam was. Recenzję 3 figurek. I to jest naprawdę coś. A kolejna figurka, jak widzimy, już ma głowę schowaną tutaj w środku. Główka ciężko weszła, więc jest ok, na razie jest spoko. Ta jest, tak powiedziałbym, po środku. Czyli tak, ta mi się udała z tym nakryciem głowy, bo jest nie za luźne, trochę luźniejsze. A tu jest masakra. To jest masakra, to jest świński ryj. Tak wygląda, tak prezentuje się figurka z bliska. Figurka, na którą czekałem, jak tylko zobaczyłem zapowiedzi 12 serii minifigurek. Ja od razu wiedziałem, że prosiaka to ja będę musiał mieć. Prosiaka to ja będę musiał mieć. Powiem wam tak, nadruk tej figurki jest naprawdę biedny. Jest naprawdę biedny, tutaj się nic nie dzieje. Jest po prostu różowo. Jest różowo i tyle. Ale tutaj pierwsze skrzypce gra forma. Forma, dokładnie chodzi o nakrycie głowy, bo to jest to, co determinuje tą figurkę, co sprawia, że ta figurka jest wyjątkowa i którą według mnie trzeba mieć. To jest figurka z tej 12 serii, znaczy dla mnie to było tak, że ja wiedziałem o tym, że i tak będę musiał mieć jedną figurkę. Jeśli będę mieć jedną figurkę, no to padło na świnię i to była figurka, która od razu jak tylko zobaczyłem zapowiedzi, te pierwsze zdjęcia, to zobaczyłem, o, jest fajnie, jest dobrze. To jest figurka z tej serii przebrań, tak? Czyli mieliśmy już przebranie goryla, przebranie dinozaura, czy też krokodyla, raczej to był dinozaur. Później był królik, dziewczynka w stroju pszczoły, Kurczak, panda w serii Lego Movie i teraz prosiak. Czy coś pominąłem? Bo chyba wymieniłem wszystkie te w przebraniach, coś mi się tak zdaje, ale co mi się nie podoba w tej figurce, oprócz tego, że to, że jest chińska i czuć to w palcach, naprawdę czuć, przekonałem się o tym, otwierając pierwszą figurkę z trzech, że jest masakra, że jeśli chodzi o wykonanie jest masakra, ale jeśli chodzi o stylistykę, co mi się nie podoba, to to, że te rączki mogły być dłonie, dłonie też mogłyby być różowe. Te czarne tak nie pasują, bardzo tutaj nie pasują, nie podoba mi się to, to mi się zdecydowanie nie podoba, ale figurkę, myślę, że to jest ta figurka, którą trzeba mieć, to jest taka chyba charakterystyczna z serii 12 figurka, gdzie wiadomo będzie, jeśli ktoś was zapyta, gdzie była świnia, to myślę, że każdy odpowie, że była to seria 12. Dobra, ja będę się z wami żegnać. Minifigurki serii 12 jeszcze będą na moim kanale, a czemu nie? Tym bardziej, że jeszcze oficjalnej premiery nie było, to czemu mam się powstrzymywać?
Zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, jaką figurkę chcielibyście zobaczyć tutaj na moim kanale już niedługo. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem. Cześć.